Witajcie kochani. Trwamy w miesiącu październiku, szczególnie poświęconemu Maryi. Dzisiaj też jest sobota, więc jest to taka podwójna pieczęć. Prośmy więc Maryję o to, aby pomagała nam zachowywać słowo, szczególnie to, które jest trudne. Maryjo, przyjdź ze swoim światłem, ze swoją mocą i daj nam rozważać Słowo Boże. Daj też zachowywać to, czego nie rozumiemy, na dogodny czas, aby to Słowo wydało owoc w swoim czasie. Amen. Oświadczam wam, do każdego, kto przyzna się do mnie przed ludźmi, przyzna się i Syn Człowieczy przed aniołami Bożymi, a każdego, kto mnie się wyprze przed ludźmi, wyprze się przed aniołami Bożymi. Każdy, kto powie jakieś słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, zostanie rozgrzeszony. Ten natomiast, kto dopuścił się bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu, nie zostanie rozgrzeszony. Gdy was prowadzić będą przed zgromadzenia, przed urzędy i władze, nie martwcie się, jak albo czym macie się bronić, ani co powiedzieć, bo Duch Święty pouczy was o tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Dzisiejsze słowo zawiera wiele trudnych momentów. I wiele trudnych momentów w moim życiu też się pojawi. Będą to momenty decyzji, kiedy będę musiała się opowiedzieć, będę musiał się opowiedzieć za albo przeciwko Bogu. I niekoniecznie będzie to sprawa życia i śmierci, ale często bardzo drobnych rzeczy. I sama widzę, jak w moim życiu często zawodzę, gdzie trzeba dać świadectwo, zrobić jakiś gest, powiedzieć odpowiednie słowo. Brakuje mi odwagi. I Pan Bóg przestrzega przed tym, że to On ma być na pierwszym miejscu. Nie opinia ludzka, nie to, co inni sobie o mnie pomyślą, czy mnie będą wytykać palcami, czy nie. Ale źródłem tych problemów jest moje spojrzenie na Boga, mój prawdziwy obraz, który często jest zafałszowany, gdzie Bóg przez to schodzi z pierwszego miejsca, a zajmują je inne rzeczy albo inne osoby.
Konsekwencjami tego często jest drobne odchodzenie, to są często drobne niewierności, małe kłamstwo, mała nieuczciwość, nieczystość, złe spojrzenie, złe słowo, myśli, aż może doprowadzić to do lawiny, która spowoduje, że moje serce zostanie tak zasypane, że stanie się jak z kamienia. I może to doprowadzić do całkowitego odrzucenia Boga, odrzucenia Ducha Świętego, Jego działania w moim życiu, odrzucenia prawdy. I przed tym Pan Bóg dzisiaj nas przestrzega. Z drugiej strony pokazuje, że krocząc za Nim, nie mogę liczyć na łatwe, proste, wygodne życie. Że przyjdą momenty trudu, kiedy może będą mnie wytykać, może ktoś będzie mnie ciągnął przed sądy albo domagał się świadectwa. I Pan Bóg zachęca do tego, abym w tym momencie nie próbowała sobie układać gotowych planów, gotowych rozwiązań, strategii, tak jak w szachach. Jak pionek pójdzie na A5, to ja skoczę skoczkiem w jedno pole, potem wykonam kolejny ruch, aby wygrać. Zaprasza mnie Pan Bóg do tego, żeby porzucić moją ludzką logikę, bo On ma lepszy plan, lepsze ruchy, lepsze pomysły na życie. I o taką ufność i otwartość dziecka, o taki dobry obraz Boga prośmy. Panie, daj mi prawdziwe spojrzenie na Ciebie. Otwórz moje oczy na to, jaki naprawdę jesteś i daj mi ustawić się na właściwym miejscu, czyli na pierwszym miejscu. Amen.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.